Aloha! Nie bądź knur, subskrybuj.
Jest słodko.
Halo, halo!
Cztery na jedną?
Halo, halo! To witamy w Necesse znowu, drugi odcinek. E, dzisiaj się zajmiemy trochę ekwipunkiem, może zwiedzaniem wyspy, ale najpierw ekwipunkiem, żeby zrobić lepszy. E, najważniejsze wyrzucić śmieci, skrzynki po, postawiać.
No.
O, i się obraca tak w Terrarii rzeczy. <laughs> Magazyn trzeba będzie zbudować. O, gostek nowy!
No przydałoby się. O!
Chodź tu. Pokaż, pokażę ci sztuczkę, jeżeli postawisz sobie jabłko na głowie. Pokaż mi swoje towary. Żelazny łuk, ok. Chciałbym coś sprzedać. Skóra.
Daj mi dziesięć kłód.
Wełna. Yy, włożyłem do skrzynki. Dołączysz do mojej osady? Tak, jeśli dasz mi sto osiemdziesiąt monet dwa i dwadzieścia wełny. A, i trzeba domek jeszcze mu zbudować.
Czapka demoniczna. Na to.
Mam nadzieję, że nie ucieknie sobie. O, jabłka? Bierz. To co, zwiedzamy wyspę, gostki.
Czemu ty stworzyłeś czterysta czterdzieści siedem drewnianych łuków?
Kto?
A nie, to amunicja dostępna, nieważne.
Hmm?
Nie ma drewna nigdzie.
Robię się głodny.
No, narąbać, bo potrzebuję.
Ja błyskaczy żart. Co mi zadało za buffa? Prędkość poruszania się, okej.
Debuffa, debuff to jest coś złego, buff to jest coś dobrego.
Buffa powiedziałem. Sorry, owieczko, ale mam zadanie.
A, to debuffa.
Inaczej bym cię nie zabijał.
Hmm, łucznik. Żelazny łuk. Pełna strzała, strzała ogniowa, żelazna strzała, gwiazda ninja.
Co to jest? Niuchać, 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 nie wiem co to jest. Zbiorę. Fire menu. Wezmę. Czemu nie? Trawa, trawa wodna.
Chodź na chwilę do bazy.
To. Po co?
Mam coś dla ciebie.
Już.
Tylko jeszcze znajdę, gdzie się to, to otworzy.
No to zawołam, jak się dowiesz. To zadanie robię. Nie, on chciał chyba...
Stanowisko pracy.
On chciał skórę czy wełnę?
Nie wiem.
Dobra, sorry krówko. Jednak żywym nie zadałem więcej obrażeń. Po prostu. Pacerna owieczko.
Jest, mam.
W ogóle, o dziwo.
Gdzie jesteś?
Robak, robak. O dziwo nie uciekają te.
Tam jesteś.
O, zbieraj. Jagódka. Na dole.
Mam coś dla ciebie.
Prawo bardziej. To kot przytarga.
Trzymaj.
Mmm, drewniana laska. Gdzie to mi wsadziło to?
No.
O, ale mnie spowalnia ta laska. Wiewiórka dostała rykoszetem. To będzie, mam nadzieję, że to książka. No, nie mogę otworzyć. Dum z dwóch zaklinania, okej. Mikstura prędkości. Utrzymanie włochate kostki do gry.
Hmm.
Materiał do wytwarzania. Miejsce na akcesoria. Zwiększ szansę na krytyczne uszkodzenia. To se żłopnę, by szybciej zasuwać. Mmm. Słownie szybko zasuwa. E? A. Lag mózgu był.
Dodaję pustki, żeby zrobić miksturę grotołaza. Sztabka demonicza wytwarzana na przy demoniczne stanowisko pracy.
<laughs>
I z złota.
Króliczku! Musiał stać na drodze. No i żeby dopłynąć, to możecie płynąć, mi się wydaje. Ale nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że jakieś łodzie są. Nie, owieczko? Nie. Patrzę się. No już prawie naszą wyspę zwiedziliśmy. Z chęcią by całą tu zabudował.
To zabuduj. Na razie zajmuję się patrzeniem, co można z czego stworzyć.
Zbuduję podobną e, bazę jak w te, jak mam w ten, e, nie w Terrarii, tylko w Rimworldzie.
Ma być fajne.
Dobra, ta laska jest trochę upośledzona.
Zrobić lepsze jedzonko. Czy zrobić lepsze jedzonko?
Cześć kaczuszko, co porabiasz? To jest kaczuszka? Tak, kaczuszka to jest. Ta kaczuszka, bo kłapies sobie ten... E, do bazy. Noc się robi.
Biegnij.
E, pochodnie nie wziąłem.
Pomocy. Dzień dobry. Przywiozłem muzyczka równego.
Dobry.
Hmm, dosyć fajnie wygląda.
To wywali, uciekaj.
Dobra, co ty tam robisz, dziwny gostku?
Wraca do sera.
Przepala.
Przynieś pięć sztabek żelaza i pięć sztabek demonicznych.
Żelazko przerabiasz. A w drugim co przerabiasz? Miedź przerabiasz.
No.
Dobra, co tu można zrobić? Yy, skórzane buty, skórzana zbroja. To nie, ze skóry to nie, to ja, bo ja zbieram. Bramka nor. O, bramki nawet są logiczne.
No.
Wiatrak może być postawiony. Używa do mielenia nasion na formę proszkową. Garnek musi, musi być umieszczony na ognisku. Może być umieszczony.
Nie chciałem tego czytać.
A gdzie jest ognisko? Ognisko, dziesięć drewna i kamyczka. Jakieś drewno? Hmm. Nie mamy drewna. To zakładam osadę?
Mrozu? Tak.
Dobra, to biorę flaga. To wiecie co, widzowie, za dnia to zrobimy.
Mroźny odłamek. Ciekawe, z czego się zdobywa mroźny odłamek.
Widzimy się za dnia. No, to tak jak obiecałem, yy, stawiamy wioskę za dnia. Więc czas rozpocząć epizod wioskowy. Czekajcie, bo pewnie laga mam. A nie, już pewnie założyłem. Ja chcę sprawdzić, czy jest wioska tu. To nie M?
Nie wiem.
Nie. Chyba wioskę założyliśmy, ale nie jestem pewien. <laughs> Dobra, idę z tym gościem pogadać z tym... Y... Gdzie on jest? A, zniknął sobie. Albo ktoś go zabił. O jest, gostek przyszedł. Yy, stanowisko do pieczenia.
No dobrze.
Gostku, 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 chodź tu, chodź tu. Mam dla ciebie rzeczy. Chodź, Mendo. Porozmawiać. Dołącz do naszej wioski. Akceptuj. Eh. A, dwadzieścia wełny potrzebujesz. Dobra. Nie mów więcej. Pancerny na owieczko. Co mamy? szesnaście.
Chodź tu. Gostku. Stój.
Buty Sefira. Mówię, wcisnąłem spację i biegać.
Ja jednak nie stworzyłem jakimś cudem osady. Co się stało z tamtym y, czymś? Sztabka złota jest potrzebna. trzydzieści pięć tylko zrobiłem. Okej. O, flaga do mnie wróciła.
To się wróciło?
Jest. Eee, ukryta. Ukryta nadzieja. Nadzieja. Dobra. Nie chcę, Gostku, ci mówić, ale e, twój domek chyba pójdzie w odstawkę i to totalnie. Powstanie nowa osada. Dobra. To tak. Mm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, z drugiej strony jednak muszę. Raz, dwa, trzy, cztery. Możemy kontynuować budowę. Pięć, sześć, siedem, osiem.
Pełzający zombie. Jak on szybko nasuwa.
Ile mówiłem, widzę? Siedem? No, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No postaw tą ścianę. Serio, będziemy strzały ściany zera, że do ekwipunku jej nie postawi? Dawid, wyłącz lagi.
Wyłączyłem, jak najbardziej mogę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie dacie mi zbudować mędy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Osiem. Dziękuję za, za pozwolenie. Ile tu było? Bo zapomniałem przez te momenty. Raz, dwa, trzy, cztery.
Siedem?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Aha, tu nie mogę postawić. Dobra, widzowie, widzimy się za chwilę. <laughs> Dobra, widzowie, taki postęp jest budowy.
Niż ma to dzielenie.
Yy, jest osiemnaście na osiemnaście. Zrobię taką figurę, tak jak w Rimworldzie yy, robiłem. Na razie mi się w budynku spełnią zamieszka, jak widzicie. Bo podłogi brak. Normalnie w Rimworldzie robię to z kamienia, ale tak mam drewno, no to wyskoczymy ilość.
Ja nie mamy pełno, wiesz?
Ja na tą budowę co ja buduję, to nie wiem, czy wystarczy. Później może ścianę sobie zamienić, jak chcesz. Dobra, osiemnaście na, osiemnaście na pół, ile będzie?
Dwa staki mamy. Już trzy. W sensie pół to będzie z dziewięć.
E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Chyba dziewięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czyli tu będzie gdzieś wejście podwójne. Czyli już wiem, jak ten budynek będzie wyglądał. Czyli robimy coś takiego. Eee, ciemnica. Dobra, widzę, wracam, jak zbuduję to. Natrafiliśmy na właściciela Lombardu, znaczy on przyszedł do wioski, do ukrytej nadziei. Czy czekałeś na mnie? To miło. Chcę zostawi, zastawić kilka rzeczy. Hmm. A co masz jeszcze? Dołącz do mojej osady? Wybacz, nie wydaje mi się, że ta osada jest wystarczająco dobra. Co możemy zrobić? Mogę ci pomóc w twojej osadzie z dostarczaniem, wytwarzaniem, leśnictwo i rolnictwo. Serio? To nie tak jak w Rimworldzie, że, że można przypisać pracę nawet jak się na niej nie znają i się nauczą w końcu jej.
Hmm.
Najlepiej nie gotowania, bo będą truć wszystkich.
Ale tylko pomagają.
Eee, czyli mamy za biedną osadę, żeby go z Lombardu dołączył do nas. Dobra, to buduję dalej, widzowie.
Ale przyszedł.
To widzowie, postępy budowania macie na mapie bardziej widoczne. Domek, przybliżę wam. Nieważne, nie ten przycisk.
O, widzicie? Tak wygląda baza nasza. Eee, I tu będą pokoje. Tylko mieszkaniowe rzeczy tu będą. No. Eee, w Rimworldzie to by było eee, bardzo duża przestrzeń. I ten, i jakbyście ulepszyli to różnymi materiałami, złotem na przykład, to byście mogli zrobić cud świata nawet. E, I wtedy wasi ludkowie by mieli e, jak one się nazywają? E, no jakieś tam specjalne potrzeby, że bardzo dużo wymagają. No a tu macie gostka przywoływacza, chodzi, chodzi z pajączkami.
Nie wiem, kiedy pająk zgubił. A jest. Są trzy.
Chodzą idealnie obok ciebie.
Trzy pajączki.
No ja mam boską książkę. Szopeł mi znalazł. Napierdzielak. Ten gostek jest nasz!
Nie! Zostawcie go!
<laughs>
A, zostawcie mnie!
Zabił cię gostek. Nie będzie zaczynać z nim.
Przeżył sobie pajączki na niego.
A drugi ma ognistą laskę. Niestety strasznie wolno strzela. Tu jadową laskę. Stawia, zostawia flegmę na, na ziemi. No i tyle. A i zbroję mam całą z żelaza. I mam y, rzeczy do biegania.
A mnie bije? Nie bije.
Nie będę, no nie atakuj mnie więcej. No i teraz robię z cegieł kamiennych e, podłogę. Jeszcze w pokojach nie wiem, jaką będę robił, ale zobaczymy. No więc dalej się widzimy. No widzowie, to co widzicie, to już jest ponad dwieście czy trzysta podłóg. No, z drzewa wypada. Co tam przyszło? A, znowu, znowu Lombardowiec przyszedł.
Yy, właśnie Lombardu.
Strzelam jakiś środ, że przyjmie. Eee, no.
Od przodem.
Czyli wyobraźcie sobie, ile drzew zostało ściętych. Bo drzewa chyba trzy wypadają, czy cztery?
Pięć. Kulka opada z drzewa.
No. I domek będzie na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I my jesteśmy z tego dwóch N P C. Czyli na dla sześć N P C to będzie. Co to jest? Owca. Aha. Dobra, dupą się odsłoni, zasłoniła i dlatego.
Gdzie?
No drzewka posadzałeś trochę.
<laughs> Nie.
A to samo się posadziło, okej.
Są. Daj po nich.
Szykujemy się do najazdu na naszą wioskę podczas budowy. To co wszystko ci wam pokazywałem, to nagle piszę, że najeźdźcy nadchodzą, do popiescy, znaczy co?
No.
<laughs> To tylko jak oni wyglądają? Tam się...
No to obok mnie.
Tam gdzieś?
No. Strzelają z łuku na pewno.
Normalnie jak w, jak w Rimworldzie przyszli.
No.
Spadają kapsułkami czy płyną?
Ile ich jest? Płyną. Ile ich jest?
Zombiaczki ze sobą przynieśli.
Jaka to z nocy pewnie.
U. Dostałem, dostałem! No i duj. <laughs> Uważaj, bo jakieś stworki jeszcze mają. A nie, to twój.
Moje. Buty miedziane.
Kurde, łatwiejsze niż w Rimworldzie jest.
A jeszcze płyną.
Ale tak trzeba będzie killboxa zrobić i oni płyną w tych.
W łódkach.
No.
Śmiecie jedne.
Monetki.
Eee, szybko poszło.
No, łatwiej.
A, sorry, <laughs> kaczuszko, myślałem, że to wróg.
<laughs>
Nie. Ale killboxa tak trzeba będzie zrobić, bo jak będziemy budować taką wielką kolonię, to wyobrażam sobie, jakie kolejne najazdy będą. I będą pewnie podpalać budynki.
No oni tutaj będzie, mieli miedziane zbroje i skórzane.
No. To jest jeden plus z tym, niż były młodzie, że ten, y, że sam się ulepszasz i tak dalej. Ty sterujesz jednostką, a nie y, z góry wszystko i musisz blokować i tak dalej.
No.
Dobra, to ja buduję dalej. To macie postępy budowy. No, zaraz wracamy. Dobra, widzowie, macie jak się pozmieniało. Każdy ma teraz u siebie w miarę ładnie to wyglądające. Wannę ma tu, gdzie strzałką pokazuję. Tu mamy biblioteczki, tu ten, to akurat są, to jest mój pokój, to jest szopełka. Tu macie N P C, jedno mamy wolne łóżko. Na mapie widzicie, jak to wygląda.
Że co?
Tu będzie pole, gdzie pokazuję myszką. O, gdzie wlazłem teraz. Te skrzynki zostaną przeniesione. Tu będzie warsztatownia. Tu nie wiem, co będzie. Pewnie będzie skarbiec z, z złotem i innymi rzeczami. A to będzie magazyn. Kolejne gaduły. Tu macie jadalnię, już oczywiście skończoną. E, tu macie kuchnię, taka na razie opłakana. Tu i tu lodówkę. Gostki nie wsadzacie przez ścianę. No i widzicie, jak gostki, gostki upośledzone wsadzałem przez ścianę.
No i tylko pośledzeni.
No, teraz pokażę wam, jak się pozmieniało dalej i to już będzie koniec tam odcinka. Później co najwyżej mury zbuduję i tyle. No, więc zaraz się widzimy. Łupiescy atakują! O!
Tu piescy.
Zabijaczki pomagają, o! <laughs>
Hm. Płyną szybko. Oni już obok ciebie są.
Mhm.
Czy kuźwa drzewa mi przeszkadzają na walaniu.
Serio? Oni na pięści chcą się bić? Że powodzenia gdzieś.
No ci tak. Coś łuczników zostawili. Tym razem. Ej! Jeden okrąża! Nie okrążają! Ty gdzie? Pozwolił ci. Ktoś.
Zobacz, jak jeszcze idzie z nimi.
<laughs> Pomogę!
Pomagę! O, łucznik. Więcej łuczników. Nienawidzę sobą.
Kurde, bo nawet pociski moje nie dolatują. Jak ich zabiję szybko.
<laughs> To zombie.
Ej. Dobra, biorę drugą broń. Nie wkurzać już.
Jeszcze. Zbroi złotej idzie! Chyba. To jego włosy były.
Długo pożył.
O, wszyscy pokonani.
Szybko poszła. Postępy są takie, że ulepszyliśmy pole. Teraz ma ogrodzenie. Przejście tu jest. Eee, pokoje już widzieliście. Tutaj macie halę produkcyjną. Tu magazyn produkcyjny. Tu macie świątynię. Są piedestały, gdzie możemy gadać, gadać do swoich...
Nie zbudowana jeszcze.
Jak nie zbudowane? Zbudowałem.
Rozbudowana będzie jeszcze.
A, rozbudowane jeszcze będzie. I tu mamy, gdzie możemy gadać do i szerzyć tam, nie wiem, religię o na przykład technologii. E, tu mostek.
Technologii.
E, tutaj mamy salę tronową dla nas. I tu ławki po bokach, gdzie sobie gostki mogą siedzieć i też słuchać naszego pierdolenia. <laughs> E, tutaj skarbiec. Tu będziemy monety składować jak na razie, bo nie wiem, co innego można składować. Albo będziemy te przyzywaczki też składować tam na bossów. Eee, coś jeszcze się zmieniło. Tu drogę macie. Lampiony postawiliśmy. A, i tu macie domki dla zwierząt. Tu macie zagrodę dla yy, słodkich owieczek. Tu macie domki dla nich. Nie, nie wiem, czy da się posłania dla nich robić. Mam nadzieję, że się da. To jest dla krówek posłanie. Najśmieszniejsze yy, miejsce znaczy. Najśmieszniejsze w ogóle budowałem to ogrodzenie, nie? Już krówka sama tu się wprowadziła. <laughs>
Wiedziałem gdzie iść.
No. Jeszcze mur budujemy, ale to wam pokażemy później. Mur zbudujemy i, i killboxa tak jak w Terrarii się buduje. Tylko tu będziemy trochę inne, inne mieć pułapki strzelające i inne takie. Bo niestety za dużo tych y, przeciwników przychodzi. Mam nadzieję, że nie mogą normalnie muru niszczyć, ani ścian.
Oby nie.
Jak co najwyżej to podwójną zbudujemy. I mamy, o, biegaczki szybsze, więc zdążymy dobiegnąć. Jak zjeby będą nas atakować. Dobra, to widzimy się, jak dokończymy. Dobra, no to musi, muszę wam opowiedzieć, co zrobiliśmy. Eee, tak. Drogę, jak widzicie. Tu killboxy jak w, w Rimworldzie. Do, tu do konserwacji killboxa. Żeby udało się przejść. Pułapki e, typowo a la Minecraft i Terraria. Czyli o, przechodzicie.
Nie w tą stronę ustawiony.
Odwróć. <laughs> Ech. Kto to układał za móżdżek?
Ty.
Ja pierdolę, nie tam. No, i dla nie. Jeszcze zobaczę u góry. Choć mam mało życia. A tu i tam będą wrogowie przechodzić, bo mają pustą przestrzeń. Mam nadzieję, że to działa jak w Rimworldzie. I będą sobie iść, iść lewo, prawo. E, przez drzwi się nie będą przebijać. Mam nadzieję, że to jest tak samo jak w Rimworldzie, że się nie będą przebijać przez drzwi. A tu jest nasze przejście. Bezpieczne. I to jest cztery drzwi. Jak ja będę próbował się przebijać, to wstawimy tu więcej drzwi. No. I wam jeszcze pokażę na dole, jak to wygląda. I tu podobnie to wygląda, tylko mamy kamienne pułapki. Mam dużo życia. O, i też przechodzicie. I większe życia nie macie. I to też bezpieczne przejście. O, widać, że N P C mądre przechodzi przez bezpieczne przejście. Jednak używamy mózgu, a nie przez pułapki, czyli przez pułapki oni jednak wykrywają, że pułapki są. Zombiaczku! No. A, oni z lasu wychodzą. Trzeba będzie rozświetlić lepiej las.
No. Akurat dużo pochodni nie ma.
Eee, I tak. No i co? I tyle. Kończymy na tym. Kolejny odcinek będzie z
Do widzenia, zapewne.
nie wiadomo czego, bo yy, chcę wam powiedzieć, że jak wam się ta gra podoba i chcecie więcej odcinków z niej, to napiszcie lub yy, dajcie łapki w górę. Bardziej napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z tego i tyle. No. I dopiero, i dopiero będzie...
Jak będzie dobry odzew pod komy...
Co?
Mów.
I dopiero jakby będzie tam y, odzew dobry, potem to będą więcej odcinków wrzucane. My pewnie nagramy tak i tak, ale nie będziemy mówić na razie co nagrywam w kolejnych odcinkach, tylko no, tylko będzie czekać na waszą reakcję. No bo wrzucimy to jako osobny odcinek.
No.
Jeden taki, no, że gramy jednak w tą grę.
Pilota... Pilotażowy.
No, pilotażowy, o. Dawid dobrze nazwał. Szop, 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 czy dobrze to nazwał. No więc na razie.
Na razie.